Witajcie serdecznie w kolejnym piętnastym odcinku naszego cyklu Ciekawostki na antenie Iskra Życia T V. Dzisiejszy temat porusza wyobraźnię, wzbudza kontrowersje i stawia bardzo niewygodne pytania zarówno dla przemysłu paliwowego, jak i świata nauki. Porozmawiamy o samochodach napędzanych wodą i zbadamy, czy ta technologia rzeczywiście istnieje, czy też została ukryta, a jeśli tak, to dlaczego? Samochody na wodę to pojazdy, które jako główne źródło napędu wykorzystują wodę, najczęściej w postaci elektrolizy, czyli rozdzielenia cząsteczek wody na wodór i tlen. Wodór jako wysoce energetyczne paliwo może następnie być spalany lub wykorzystywany w ogniwach paliwowych do napędzania silnika. Tu pojawia się pytanie, dlaczego nie jeździmy dziś masowo samochodami na wodę? Zacznijmy od historii. Już w dziewiętnastym wieku istniały eksperymenty z silnikami parowymi, ale pierwsze poważne doniesienia o samochodach na wodę pojawiły się w dwudziestym wieku. Podam przykłady. Stan Meyer, mężczyzna, który zbudował auto na wodę. Stan Meyer zaprezentował światu w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku swój rewolucyjny pojazd Volkswagena Buggy, który jeździł na wodzie, na wodzie. Twierdził, że skonstruował urządzenie rozdzielające wodę na wodór i tlen przy minimalnym zużyciu energii. Technologia Meyera była oszałamiająca. Jeśli prawdziwa, mogła zrewolucjonizować świat. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Meyer nagle zmarł po kolacji z belgijskimi inwestorami. Oficjalna przyczyna to tętniak mózgu. Jego brat twierdził jednak, że został otruty. Drugim przykładem jest firma Genepax, japońska firma, która ogłosiła światu, że stworzyła samochód napędzany na wodę już w roku dwa tysiące ósmym. Pokazano pojazd, który jeździł na po wlaniu do baku zwykłej wody z kranu. Zainteresowanie było ogromne, ale równie szybko zniknęła firma, bez wyjaśnień. Trzeci przykład. Paulo Victor, Brazylijczyk, który zbudował motor na wodę. Wiele osób eksperymentuje z suchą elektrolizą w Brazylii. Jednym z nich był Paulo Victor, który pokazał działający motocykl jeżdżący wyłącznie na wodzie.
I to prowadzi nas do sedna sprawy. Czy wielkie korporacje, rządy i lobby paliwowe blokują rozwój technologii, którą może, możemy zrewolucjonizować energetykę? Pamiętajmy, ropa naftowa to nie tylko paliwo. To globalny przemysł wart biliony dolarów rocznie. Wprowadzenie taniej, powszechnie dostępnej alternatywy, jaką jest woda, oznaczałoby upadek całych gałęzi przemysłu. Istnieją liczne świadectwa, które mówią o tym, że lobby paliwowe trzyma się bardzo silno i robi wszystko, żeby utrzymać swoje dochody. Wynalazcy nagle umierają lub znikają. Projekty są przejmowane i zamrażane. Patenty trafiają do szuflad wielkich koncernów. Firmy z potencjalnie przełomowymi technologiami bankrutują nagle i bez powodu. Z naukowego punktu widzenia, czy wykorzystanie wody jako paliwa napędowego jest w ogóle możliwe? Otóż elektroliza rzeczywiście pozwala uzyskać wodór z wody. Tylko że klasyczna elektroliza wymaga dużych nakładów energii. Jednak i tu jest sedno. Są doniesienia o tak zwanych rezonans, o tak zwanej rezonansowej elektrolizie, czyli procesie, który pod wpływem częstotliwości fal elektromagnetycznych rozbija wodę przy bardzo niskim poborze prądu. Oficjalna nauka mówi, to niemożliwe. To narusza zasady termodynamiki. Jednak historia zna wiele przypadków, gdy coś uznawano za niemożliwe, aż okazało, okazywało się realne. Dlaczego ten temat jest ważny? Ważny jest, ważna jest świadomość spo, społeczna, która cały czas rośnie. Coraz więcej osób pyta, dlaczego nie inwestujemy w darmowe źródła energii? Dlaczego musimy płacić za to, co jest naturalne i powszechnie dostępne? Czy naprawdę jesteśmy skazani na paliwa kopalne? To bardzo ważne pytanie. W dobie kryzysu klimatycznego, wojen o ropę, niszczenia środowiska, pytania takie jak to stają się coraz bardziej istotne. Woda jako paliwo to nie fantazja. To alternatywa, która mogłaby odmienić świat. Co możemy zrobić jako społeczeństwo? Możemy popularyzować wiedzę. Rozmawiajmy o tym, dzielmy się informacjami. Właśnie dlatego w Iskrze T V poruszyliśmy ten temat. Należy wspierać niezależnych wynalazców, a więc crowdfunding, granty, zainteresowanie społeczne.
Wywierać naciski na polityków i instytucje, by finansowali alternatywne źródła energii. I w końcu zachować otwarty umysł, bo często to, co dziś wydaje się teorią spiskową, jutro staje się faktem historycznym. Podsumowując, czy samochody na wodę istnieją? Tak. Czy mogłyby działać w praktyce? Tak, w odpowiednich warunkach technologicznych. Czy technologia została ukryta? Wszystko na to wskazuje. I choć nie mamy jednoznacznych dowodów, mamy zbyt wiele znaków zapytania, by temat zignorować. W naszej telewizji Iskra Życia T V wierzymy, że świadomość to pierwszy krok do zmiany. Dlatego dzielimy się z Wami tą wiedzą, inspirując do samodzielnego myślenia, poszukiwań i poszerzania horyzontów. Moi drodzy, subskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia T V. Link do naszej strony internetowej znajdziecie w opisie tego nagrania. Jeśli uważacie, że prezentowane przez nas treści są interesujące, zapraszam do wsparcia rozwoju naszej telewizji dobrowolną wpłatą. Dzięki Wam istniejemy, a jeżeli wesprzecie nas, y, jak, jakąkolwiek darowizną, wówczas będziemy przygotowywać jeszcze bardziej ciekawe odcinki. Śledźcie kolejne odcinki ciekawostek. W każdym z nich odkrywamy nieznane aspekty świata. To nie jest teoria. Dzielimy się tym, co znane, może niepopularne wśród władzy, ale jednak bardzo istotne dla nas, nas ludzi, rozwoju naszej wiedzy. Dziękuję za uwagę. Widzimy się za dwa dni niezmiennie o szesnastej zero zero. Dokładnie i punktualnie. Mówił Marek Zadęcki.